Cześć, tu Tomek. Czy próbowaliście kiedyś przyłożyć język do lodu? Na pewno w internecie widzieliście mnóstwo filmów z ludźmi, którzy przykleili swój język do powierzchni barierki metalowej, klamki, latarni, czy też takiej oto zwykłej łyżki. A zastanowiliście się kiedyś, dlaczego tak się dzieje? Powierzchnia naszego języka jest zawsze wilgotna, dlatego w momencie, kiedy dotkniemy nim zimnej barierki, czy też łyżki, albo na przykład zmrożonych lodów czy owoców, ta woda momentalnie zamarza, tworząc stabilne połączenie, coś na zasadzie kleju. Ja dziś nie zademonstruję Wam, jak sam przyklejam język do zamrożonej łyżki, gdyż nie jest to przyjemne, a może być wręcz groźne i prowadzić do powstania odmrożenia. Przyłożę natomiast wilgotny palec i zobaczymy, co się stanie. Palec przykleił się do łyżki. Dlaczego? Ciepło wydzielane przez mój palec nie jest wystarczające, żeby ogrzać mocno zamrożony przedmiot. Podobnie jest z językiem czy z inną częścią ciała, dlatego nie próbujcie takich sztuczek i nie dawajcie się podpuszczać. Ta łyżka nie jest już zmrożona. Gdy jednak znajdziecie się w takiej sytuacji, powinniście polać język czy dłoń letnią wodą i wystrzegać się gwałtownych ruchów, jak próba oderwania od przedmiotu. To wszystko na dzisiaj. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania naszego kanału. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!